Przyjemność dzisiaj wręczyć potwierdzenie dla wniosku, który był bodaj czy nie najtroskliwiej przygotowany, a na pewno najtroskliwiej i najintensywniej pilotowany przez wnioskodawcę. I tutaj chcemy oddać Państwu szacunek i jakby podziw dla zaangażowania i skrupulatności w przygotowaniu tych projektów. A sprawa jest ważna. Program, o którym będzie mówił pan kierownik, pan Witold Klimza, jest wielkim wyzwaniem zarówno dla nas, mieszkańców województwa śląskiego, Polski, jak i Unii Europejskiej. Mówimy o największym w historii Unii Europejskiej programie o nazwie Infrastruktura i Środowisko, którego celem jest rozwój, w skrócie mówiąc, rozwój gospodarczy Polski. A dlaczego dla nas, dla naszych społeczności, zarówno lokalnych, ale przede wszystkim z naszego punktu widzenia, myślę, że z Państwa punktu widzenia, widząc Państwa tu obecność i zaangażowanie, jest to tak ważne. Bo to jest program krajowy. Od tego, jak my w naszym województwie, jaką postawę przyjmiemy, jak skrupulatnie i rzetelnie będziemy przygotowywali dokumentację i potem realizowali te projekty, od tego zależy, ile z tej puli potężnych środków, aczkolwiek dużo niższych niż potrzeby naszego kraju, trafi do naszego regionu. I nie jest to wyraz też takiego zabiegania tylko i żeby tak w skrócie mówiąc, pazerności naszego województwa na środki europejskie, ale to jest właśnie świadectwo naszej troski i naszej odpowiedzialności. Bo te projekty to są projekty trudne. To nie są projekty, których efektem, mówiąc tak kolokwialnie, zwycięstwo wyborcze. To nie są fajerwerki dla społeczności lokalnych. To jest ciężka, wymagająca i trudna praca. Projekty wodno-kanalizacyjne to są projekty dla dobrych śląskich gospodarzy, których nie widać, a które świadczą o naszym także systemie wartości. Bo co robi dobry gospodarz i dobra gospodyni? Zaczyna od sprzątania łazienki, zaczyna od sprzątania podwórka, a kiedyś, dawniej od tego, żeby na tym placu nawet ten gnojownik był do porządku. I to jest świadectwo tego naszego też w naszym województwie, w naszym regionie, tego myślenia, które właśnie tak regionalnie nazywamy, nie całkiem po polsku, ale które kiedyś ktoś mi zwrócił uwagę, mówiąc, widać, że ty jesteś Ślązaczką, bo ty używasz takiego sformułowania, którego nigdzie nie ma, do porządku. To nie jest po polsku, ale to jest tak właśnie, to jest takie myślenie gospodarskie, rzetelne i nie unikające dużej pracy i dużego wysiłku, nawet jeśli nie ma z tego Tak jak powiedziałam już, fajerwerków ani gwiazdorstwa. My chcemy być przede wszystkim dobrymi gospodarzami i dla szacunku dla takiej postawy państwa społeczności lokalnej mamy duży podziw i chcemy w tym zakresie współpracować. O samym programie chciałam, żeby powiedział pan Witold, który tutaj był takim cicerone, czy przewodnikiem i partnerem dla państwa beneficjentów. Tu z dużym szacunkiem muszę powiedzieć o prezesie przedsiębiorstwa, który no nie było dnia, żeby nie było zainteresowania telefonu, obecności i takiego cyzelowania tego projektu, który przedstawi, jak wygląda województwo śląskie na tle tego programu, bo to jest nasz wspólny interes, a następnie pozwolę sobie uroczyście w imieniu ministra przekazać to potwierdzenie. Dziękuję.
Proszę Państwa, Pani Prezes miała przyjemność powiedzieć przed chwilą, że program operacyjny Infrastruktura i Środowisko jest największym programem w historii Unii Europejskiej. Brzmi to tak trochę niewiarygodnie, ale tak się składa właśnie, że w tym okresie programowania, w tym okresie budżetu 2007-2013 ten program właśnie uzyskał największą alokację i najwięcej środków na jego realizację. Wynika to z tego, że jest to pierwszy program w historii Unii Europejskiej, który nie dotyczy tylko jednej branży, jednego sektora, lecz jest interdyscyplinarny. W ramach tego programu będą dofinansowane inwestycje chyba z 6 sektorów, takich jak środowisko, transport, szkolnictwo, medycyna i coś jeszcze. W każdym razie nas najbardziej interesuje, oczywiście interesują te priorytety, te sektory związane z ochroną środowiska. I nie ukrywam, że w tym samym systemie wdrażania programu operacyjnego nasz fundusz, Wojewódzki Fundusz, pełni pewną istotną rolę. Generalnie rzecz biorąc, program operacyjny Infrastruktura Środowiska jest jednym z kilku krajowych programów, w ramach którego można uzyskać środki finansowe, między innymi tam jest kapitał ludzki, środki dla ściany wschodniej tak zwanej. I są oprócz tego grupy, jest oprócz tego grupa programów regionalnych, które Państwo na pewno też korzystają. To są programy, regionalne programy operacyjne wdrażane i przez marszałków województw. Proszę Państwa, przechodzę do naszego programu. W związku z tego, że jest to program interdyscyplinarny, jego celem de facto nie jest ochrona środowiska, to co nas tutaj zgromadziło, lecz w ogóle poprawa konkurencyjności regionów, wyrównanie dysproporcji między stanem infrastruktury i nie tylko w Polsce i w innych krajach europejskich. Mówimy, że jest największy w historii Europy. Zostanie wydane w kraju 27-28 miliardów Euro. Do tego musimy jako Polska dołożyć około 10 miliardów, czyli cały program będzie kosztował 38-39 miliardów złotych, euro. Są to potężne pieniądze. Ciekawostka leży w tym, że nie ma tutaj podziału tych pieniędzy na województwa. To nie jest tak, że jedno województwo ma limit i ma go wykonać. Będziemy tyle mieli pieniędzy na Śląsku, ile ich sami sobie zdobędziemy, ile ich uzyskamy w ramach konkursu. Proszę Państwa, co robi Wojewódzki Fundusz w programie? W programie, wrócę jeszcze jedną rzecz, na ochronę środowiska mamy około 4,8 miliarda euro. Nie jest to wielka kwota, na transport w skali kraju będzie przypadało około 18 miliardów złotych, euro. Znowu mam. Proszę Państwa, Wojewódzki Fundusz. 2 lata temu Wojewódzki Fundusz podpisał umowę z ministrem środowiska o przejęciu roli instytucji wdrażającej w programu, tego właśnie programu na terenie województwa śląskiego dla dwóch osi priorytetowej. Wdrażamy program operacyjny dla inwestycji związanych z sieciami kanalizacyjnymi, oczyszczaniem ścieków, generalnie dla gospodarki wodno-ściekowej oraz gospodarki odpadami. Te dwa zagadnienia, które nas interesują. Jednocześnie są to projekty, które nie mogą przekraczać wartości 25 milionów euro. Większymi projektami interesują się, proszę Państwa, interesuje się Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska. Co robimy? Czyli jak powiedziałem, do 20 projekty związane ze ściekami, z odpadami, projekty poniżej 25 milionów euro. I w ramach tych projektów przyjmujemy od Państwa wnioski, wcześniej staramy się pomóc je przygotować, przyjmujemy wnioski, oceniamy te wnioski, decyzje o dotacji podejmuje minister środowiska, a następnie wraca sprawa do Wojewódzkiego Funduszu, podpisujemy, zawieramy umowę z beneficjentami, czyli z państwem i zaczynamy, państwo realizują inwestycje, my wypłacamy pieniądze. Potem takie tylko delikatne sprawdzenie, czy wszystko jest dobrze, potem wypicie szampana na końcu i w 2014-2015 roku, no mam nadzieję, wszystko będzie dobrze. Proszę Państwa, jak mówimy o roli Wojewódzkiego Funduszu, chciałbym jeszcze powiedzieć, że generalnie są dwa tryby, w ogóle sposób wybierania wniosku. Jak to się stało, że Państwo dostaliście pieniądze, bo już dzisiaj za chwilę dostaną Państwo pieniądze. Są dwa tryby, tryb indywidualny, tryb konkursowy. W indywidualnym trybie mniej więcej polega on na tym, że Ministerstwo Rozwoju Regionalnego, mówiąc w wielkim skrócie, wybiera projekty, które są niezbędne dla funkcjonowania naszego kraju.